Witajcie! Na sosnowe szyszki w lesie jest wielu amatorów. Niedawno poznaliście jednego z nich, dzięcioła dużego, który w swojej kuźni wyłuskiwał nasiona z szyszki. A co się dzieje z pozostałością? No właśnie, dzisiaj poznamy organizm niezwykły, który, czając się pod ziemią, czeka, aż opadłe szyszki przykryje warstwa gleby. Wtedy wkracza do akcji. Ten organizm to szyszkówka tęporozwierkowa Strobilurus stephanocystis. Życie tego gatunku, podobnie jak większości przedstawicieli grzybów, przebiega w ukryciu. Ale późną wiosną, przy odpowiedniej wilgotności, gdy temperatura gleby wzrośnie, wychodzi na światło dzienne. To odpowiedni moment na rozmnażanie. Tworzy się owocnik, który tylko pozornie wyrasta na powierzchni ziemi. W rzeczywistości kilka centymetrów pod nią tkwi źródło jego pokarmu, czyli szyszka sosny. Grzyb należy do saprotrofów, to znaczy rozkłada martwą materię organiczną, przy czym szczególnie upodobał sobie ligninę, która buduje sosnowe szyszki. Owocniki przybierają postać trzonu zwieńczonego kapeluszem. Są drobne, osiągają najwyżej kilka centymetrów wysokości. Trzon jest elastyczny i korzeniasto wydłużony. Kapelusz ma barwę od białawej przez ochrową do nawet ciemnobrązowej i jest higrofaniczny, to znaczy, że po nasiąknięciu wodą ciemnieje. Grzyb ma przyjemny zapach, w smaku jest zupełnie łagodny i przez niektórych autorów uważany jest za nawet smaczny grzyb jadalny, natomiast jest zbyt drobny, by zbierać go w celach konsumpcyjnych. Gdy zajrzymy pod spód kapelusza, zobaczymy promieniście rozchodzące się blaszki. To jeden z rodzajów tak zwanych hymenoforów.
Ich powierzchnia pokryta jest hymenium, czyli warstwą rodzajną, na której produkowane są zarodniki. Powstają one na komórkach zwanych podstawkami. Na hymenium znajdziemy też inne struktury przydatne przy oznaczaniu grzybów, jak choćby cystydy, czyli rozwierki. I tak dochodzimy do naukowej nazwy tego gatunku Strobilurus stephanocystis. Z greckiego strobilos to szyszka, natomiast Stefanos to korona lub wieniec zwycięstwa. Przy okazji pozdrawiam wszystkich Stefanów. Spójrzcie na cystydy i wszystko jest jasne. Rozwierki są tępo zakończone i na szczycie inkrustowane wyglądają jak ukoronowane głowy. Grzyby należące do tego rodzaju nie tylko radzą sobie z ciężkimi do zgryzienia szyszkami, ale również cenimy je za to, że produkują antybiotyki, nazwane na ich cześć strobilurynami. Pomocne są w walce z drożdżakami, grzybami pleśniowymi i wykorzystywane są w rolnictwie jako fungicydy. Wykazywano ich przydatność także w walce z pałeczkami ropy błękitnej, a nawet do walki z komórkami rakowymi. Teraz, gdy wybierzesz się do sosnowego lasu, pomyśl. Pod twoimi stopami kryje się niepozorna, ale jakże potrzebna szyszkówka, sprzymierzeniec człowieka. Jeśli tak jak ja uważasz, że zasługuje ona na nasze uznanie, daj kciuka w górę, subskrybuj kanał i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!